Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj przygotowałam miks zdrapek za 80 zł. I mam tak, dwie zdrapki za 20, czyli Mega Paradiso oraz Big Zdrap. Za dyszkę mam cały naród drapie zdrapki, ekstra linia, bonus Wabank i dwie zdrapki za 5, czyli gruby portfel i ekstra pensja. Także zobaczymy, co dzisiaj zdrapki pokażą. Na początek ekstra pensja może. I mam z numerkiem 40. No dobrze, no to sprawdzamy, czego tu będziemy szukać. 13, 8, 18 i 16. O, ok, 15. Tutaj szóstka, 22, ekstra pensja, 26 i dolny rządek, 19, 30, 35, 23 i 12. Także niestety ekstra pensja pusta. No dobra, to teraz gruby portfel z numerkiem 45. Szukamy jeszcze tego pliku. Ok, co tu wygrywa? 36, 32, 14 i siódemka. Ok, i co tu mamy? 17, niestety nie nasza. 34 też nie. 12 nie ma. Trójka i 11. I na dole 23, no lustro. Ósemka obok. 25, 33 i no niestety jedynka. No, kontrolne, różne. No to teraz czas na zdrapki za 10. To może na początek bonus Wabank i mam z numerkiem 12. Szukamy oczywiście takich samych liczb tutaj obok siebie. I mamy szóstkę i niestety trójkę. Dalej 33 i 1, dziewiątka, siódemka, 19, 28, 17 i tutaj 33, 26, 31, 12, 14, 13, 15, a już myślałam, że to ten brzuszek od trójki <laughs> i że to jest 13, no nie. Tutaj różne. Tutaj też. A i te 36, zobaczcie, spadło tutaj. Żeby było piętro wyżej, to by było fajnie. Aj, różne.
Tutaj no blisko, blisko. Kurczę. Tak krążą, krążą. Och, 25, 24, no niestety. Trójka, dziewiętnastka, siódemka, czwórka, 15, 8 i na końcu, serio 8 <laughs> i 13. No to niestety tu już dalej nic nie ma. O, kontrolne. I kontrolne są różne. No to niestety kolejny pustak. No i mam nadzieję, że coś tu dzisiaj wpadnie, kurczę. No dobra, to teraz może ekstra linię. Może tutaj coś się uda trafić. Mam z numerkiem 16. No, trzymajcie kciuki. Ostatnio coś te zdrapki, ja nie wiem. Albo coś fajnego, albo nic ciekawego. Raz tak, raz tak. Serce i ptak. Oczywiście więcej pustaków. Wiadomo. O, ile tutaj serduszek. Ok, tutaj mamy ptaka. Serce. Tu nic. I tu jeszcze mamy obydwa. O, i jeszcze jeden ptak. Ok. Teraz już chyba wszystko. No to teraz balony i diament. Tu już w pierwszym kafelku widzę. <clears throat> Tutaj diament. Balony. Tutaj diament. I na dole kolejny diament. Dobra, co dalej? Kości i moneta. To tak, tu mamy monetę. Tutaj. Tu kolejna. Kości też są. To dobrze, dobrze. Tutaj nic. A na dole, no też już nic. Ok, no to kolejne. Klucz i klapki. Klucz, klapki. Jest klucz. No, klapek niestety nie widać. To teraz biedronka i parasolka. Biedronka jest, parasolka również. Ok. Tu jeszcze biedronka. Tutaj parasolki. I na dole kolejna parasolka. Dobrze, co dalej? Wiatrak i lody. Wiatrak, lody. No zobaczmy. O, mamy wiatrak. Tutaj nawet kolejny. Tutaj. No, sporo tych wiatraków. Ale lodów, no niestety nie widać. To teraz słoń i krab. To tak, tu jest krab. Tutaj.
No, tu kolejny, ale słonia nie widzę. A tu motyl, tu mamy za to kraba. Ok, wszystko. Cytryna, o, jest i motyl. <laughs> Cytrynka, motyl. Tu mamy cytrynę. I tutaj motylka. Po jednym, ale było. Słońce oraz piłka. To tak, piłka, tu kolejna. Słońce. Tu jeszcze słońce. I na dole piłka. Dobra, co dalej? Arbuz i łódź. Ok, to tak. Łódź. Tutaj kolejna. I tu jeszcze łódź, a arbuza nie ma. Co dalej? Popcorn i sakwa. Popcorn jest. Sakwa też. Kolejny popcorn. I to tyle. Co dalej? Dzwon i leżak. No to sprawdźmy sobie, czy to coś da. Dzwon i jeszcze leżak, ale leżaka nie widzę. Dzwonki za dużo tutaj nie dały, ale były. No i co? Na koniec księżyc i rower. Także sprawdźmy sobie, czy coś się utworzy. Księżyc i rower. O, zobaczcie, ale super! Jakie zaskoczenie na koniec w ogóle. I księżyc razem z rowerkiem tworzył tutaj linię. No pięknie. Ale zaskoczenie, nie spodziewałam się. <laughs> Bardzo fajnie. Cieszę się bardzo. Tu mamy jeszcze rower. No i to tyle. No to co? Sprawdźmy sobie, co tutaj się kryje i czy na pewno wszystko było. Tak jest. Kości i serce też były. No to dobra, sprawdzamy, co tu się kryje. Dyszka? Tak jest. Dyszka, ale taka na ostatnią chwilę, także bardzo mnie ona cieszy. <laughs> Przynajmniej wiem, że nie będzie dzisiaj pusty odcinek. Ok, ostatnia zadyszkę to... Oj, skleiły się. Dobra, już mam. Cały naród drapie zdrapki i mam z numerkiem trzecim. No i szukamy jeszcze tego traktorka poza liczbami. A wygrywa 18, 58, 15, 41, o i 31. Ok, no to tak. 34, 45 nie ma, 17 nie ma, 24 i 27, 56, 14, 44, 42 i tutaj 59, 55, 35, 52, 57 i tutaj 36 i ostatni rządek 43, 21, 51, 23 i na końcu 38. No niestety, pustaczek. Dobrze, no to Ty uciekaj do przegranych. I teraz bierzemy zdrapeczki za 20. I na początek może tą Big Zdrap z numerkiem 5. Szukamy jeszcze tutaj poza liczbami worka. Wtedy mamy wygraną razy 2, a jeszcze z tego napisu zdrap. A dupliku mamy wygraną razy 5. Ok, teraz chyba muszę oddalić, bo nie będzie widać wszystkiego. O, teraz chyba będzie. Dobra, no to co? Sprawdzamy, co tutaj wygrywa. 34, 48, 41, 44 oraz 21. Ok, i co tu mamy? 24, 51, 33, no blisko. Mam nadzieję, że któraś z tych za 20, któraś z tych zdrapek da jakąś wygraną jeszcze. Fajnie by było. <laughs> No ale zobaczymy. 42 blisko. 18 nie ma. 55, 47. Okay, dalej 17, 12, 59, 53, 14. Kolejny rządek 56, 45, no blisko, 27, 13 i 31 i ostatni rządek. No, 23, 16, 32, 15 i na końcu 35, no tak blisko. No niestety. Czekajcie, tu pomiędzy chyba. Tak, P, K. No niestety. Big Zdrap się nie spisała, ale mamy jeszcze Mega Paradiso, także w niej tutaj cała nadzieja, że podratuje wynik dzisiejszego odcinka. No i dobra, mam z numerkiem o 7. No dobrze, tylko czekajcie, może troszkę zbliżę. O, tak jak było. I na początek, co tu będziemy szukać? Cytryna i takosy. Ok, cytryna, takos.
Tu widzę cytrynkę. Tutaj nic. I na dole. Tu jest jeszcze cytryna. Tu jest tacos. Cytryna. Ok, wszystko. To teraz kaktus i kotwica. Kaktus i kotwica. O, tu widzę kaktusy. Ok. I teraz tak, tu kolejny kaktus. Kotwica. I tutaj coś. Kotwica, kaktus, no ja nie widzę. <clears throat> Ok. No to teraz kokos i pomidor. Kokos, pomidor. To tak. Tu mamy w jednej linii. Tutaj też fajnie. Dobra. I na dole. Tu jeszcze jest pomidor. I to w sumie tyle chyba. Dobra, chyba nic nie pominęłam. To teraz maska i pelikan. Maska, pelikan. To tak, tu jest pelikan. Tu kolejny. Maska. O, tu jeszcze pelikan siedzi. Ok, i na dole. Maska i pelikan. Tu jeszcze jeden. I tutaj coś nie ma już. Dobra. Kolejne dwa. Osioł i palma. Osiołek jest tutaj. Osiołek i palma. Dobra, chyba na dole się poukrywały jeszcze te symbole. Tak, tu mamy kolejnego osiołka. Palma. Tutaj nic. I na samym dole jest kolejny osiołek, ale idzie skosik, zobaczcie. No. Ok, i chyba w sumie tyle. Palmy więcej ja nie widzę. Osiołków więcej też nie ma. No to lecimy z drugim rządkiem. Parasolka i naczosy. Ok, parasolka, naczosy. Tu kolejne naczosy z mocą. Tutaj nic. Tu kolejne. I na dole Tu jeszcze naczosy. A na samym dole no, nie ma już nic. Ok, to lecimy dalej. Ryba i mango. Ryba i mango. Ok, na górze ja nic nie widzę. I teraz na dole to tak, jest mango, jest ryba i tutaj też mamy mango. Dobrze, to lecimy dalej. Paszport i wąsy. Ok, to tak, tu jest paszport. Tutaj są wąsy. Paszport. I na dole paszport i wąsy. Tu są jeszcze paszporty. Ok, wszystko. Co dalej? Pióro i wiadro. Pióro i wiadro, to tak, wiadro. Tu kolejne. Ale pióra nie widzę, może gdzieś na dole się schowało. Teraz tak, tu nie ma. O, są pióra. Ok, i tutaj. O, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Kurczę, jakby ponczo dali, to zawał <laughs> na miejscu. Pióro i wiadro, więcej nie widzę. Ok, no to co? <laughs> Sprawdzamy, co tu się kryje. Leżak i liść. No niestety. Jak żeby inaczej. <laughs> Leżak i liść. To tak. Tu jest leżak. I jeszcze liść. Ok, chyba gdzieś na dole jest. Tu jeszcze leżak. O, tu mamy liścia. Tu jest kolejny. I niestety żadna linia się nie utworzyła, także Mega Paradiso wygląda mi na puste. I niestety takie też jest. Także kochani, no niestety ostatnio zdrapki strasznie zawodzą, lotto górą. Także ja zostałam dzisiaj oskubana po raz kolejny. Wygrałam tylko dyszkę dzisiaj, także no niestety. Także kochani, ja Wam oczywiście serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli mimo takiego wyniku Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, to oczywiście do tego zachęcam. No i co kochani, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie mocno kciuki za kolejne odcinki. No i co, do zobaczenia na kolejnym odcinku. Także buziaki, pa pa!